Hej, siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku z gry Cyberpunk 2077. Na samym początku przypominam o zostawieniu łapeczek w górę oraz subskrybowaniu kanału. Słuchajcie, moi drodzy, eksplorując sobie jakże wspaniały świat Cyberpunka, napotkałem na małą rozpierduchę. Policja tutaj, widzicie, no troszeczkę im się umarło, tak naprawdę. Możemy znaleźć tutaj jeden bardzo ciekawy przedmiot. Jak widzicie, będzie to jakaś legendarka. Ja jeszcze w sumie sam nie sprawdzałem, co to za legendarka będzie. Tak jak mówiłem, że dziwne jest w sumie to, że nie mam jakiegoś takiego, wiecie, bossa, na przykład gdzieś jakiegoś typa, który jest zajebiście super zbirem, z którego dropimy właśnie jakieś tam ciekawy ekwipunek lub inne ciekawe przedmioty. Tylko właśnie znajdujemy to w takich miejscach po takiej, wiecie, jakiejś zadymie z przestępcami, nie? Coś gdzieś tam po prostu nie poszło i tyle. Jedyne co chyba to ekwipunek zdobyłem fajny z Ody, to wtedy te buciki takie, które chyba mam do tej pory nawet. To jakaś broń, granat, zapis rozmowy, pieniądze, dobra. Zapis rozmowy Brent Ares i Usha Hendricks. Co tam, czemu nie odbierasz? Radio leci, nie mogę gadać. Zawróć w tej chwili już, ale o co chodzi? To pułapka, czekają na was. Jaka kurwa pułapka. No dobra. I co my tutaj będziemy mieli, słuchajcie? Mamy jakieś portki. Dobra, zaraz zobaczymy, co to za portki. Fajna w sumie sprawa z tymi spodniami, no ale zaraz zobaczymy, czy to są jakieś spodnie, nie wiem, z pampersem, czy co? Okej. Okay. Są troszeczkę gorsze od tych moich, które mam na sobie, bo mają tylko dwa moduły możliwe do wrzucenia. Także no te są lepsze. Ale to tylko ze względu na to właśnie, że te mają dwa moduły do wrzucenia. Tak to te też nie były jakoś tam super dorąbane, tym bardziej, że tu mamy 173. No może były troszeczkę lepsze albo na tym samym poziomie. Także takie legendarne portki możecie znaleźć za friko, bez robienia jakiejś niepotrzebnej rozpierduchy. My sobie dzisiaj weźmiemy jakąś misję i za chwileczkę dowiecie się jaką. Dobra, jak widzicie, weźmiemy sobie misję Tysiące Twarzy, Setki Miraży, zaczekaj do popołudnia. No i zmierzając właśnie na miejsce, odkryłem coś, co lubię najbardziej, czyli będzie zadyma. Dobra, zróbmy tak. Naruszenie ujawnienia interfejsu. Restart optyki, uszkodzenie broni, naruszenie protokołu zrobimy chłopowi. I wykorzystamy sobie ten nowy hak, który posiadam.
Reset systemu zrobimy.
Jestem pod ostrzałem!
No i chyba tyle, tak? Katanka jakaś tutaj. No dobra, szału nie było. Troszeczkę sobie zgarniemy towaru stąd i tyle, no. Jeszcze mamy nie wszystkich zneutralizowanych, bo tam jeszcze był komunikat, że jakaś faja przeżyła. To nie wiem, gdzie jest. Kurde, ile tu jest rupieci wszystkiego, nie? Znaczy kasę to lubimy, wiadomo. A pozostałe, no to tam... Znaczy sporo tego zbieractwa jest, to trzeba przyznać. Niezła zadyma była. Szkoda, że nie mam czegoś takiego jak w Wiedźminie, że sobie tak pym, taki wiecie, impuls idzie i nam wszystko skanuje dookoła. Chyba wszystko zabrałem. Tu pewnie nie można wejść. Właśnie to jest taki troszeczkę ból z tego względu, że no fajnie by było, gdybyśmy mogli włazić jeszcze w różne takie miejsca, wiecie. Zaczekaj do popołudnia, no to jedziemy. Będziemy musieli tam na miejscu poczekać. 1,7 km, ale w sumie to czy my nie mamy teraz popołudnia? No tak wygląda trochę po pogodzie, jakby było popołudnie. Rozbój w toku, zneutralizuj sprawców zdarzenia.
Mogłabym być twoją siostrą.
To jest tutaj, tak?
Mam rodzinę.
A nie, to tamto się skończyło. Sixth Street.
Naprawdę tego chcesz?
Mogłabym być twoją siostrą.
Napierdalają do mnie!
Wy, kurwa, fiuty. To tu kurwa będą znęcać.
Cel jest ranny! Straty osobowe!
Nie ma kurwa lekko. Ale lali tą typiarę, no pojebało ich. Frajerzy. Tylu? Do jednego?
Strzela przez patrz!
To się nigdy nie skończy?
Nie dawać się tak! Co z wami?
Zawsze nam się tu policja wpieprzała, jak robiliśmy właśnie taką zadymę. Teraz policji nie ma, to jest dziwne. Bo oni chyba zginęli. No i my to chyba wyczyściliśmy wszystko. Wyręczyliśmy tak naprawdę psiarnię, więc spoko. No to chyba jest po prostu... Jestem przeciążony, okej. Trzeba będzie gdzieś jeszcze ekwipunek posprzątać. Zaraz to sprawdzimy, spokojnie. A nie, bo mam chyba ten w ekwipunku plecak, czekajcie. O, to mam. Zwiększa maksymalny udźwig, no zgadza się. Ilość punktów pamięci, poziom wytrzymałości, możemy sobie odpalić to i to, to jest na dosyć długi czas. W ogóle ja lubię się odpalać tymi wszystkimi pierdołami, bo to jest mega pomocne, jak widzicie. Na przykład w takich sytuacjach, jak już tam się ekwipunek cały zapieprzy.
My niby mieliśmy zrobić tamtą misję, a latam tutaj robię coś innego, ale no na tym ta gra też trochę polega, że jak sobie tam nie doskoczę. Chyba tędy, radiowozem po prostu pojedziemy i tyle. Arasaka. No i jedziemy dalej. Tylko muszę sobie właśnie gdzieś tam sprzedać te wszystkie pierdoły, więc pewnie widzimy się na miejscu.
Boi się odrzucenia, więc zawsze zrywa znajomość pierwszy. A ja ciągle próbuję o niego walczyć. Jestem głupia.
Nie jesteś, Teo. Masz w sobie mnóstwo empatii. Próbujesz mu pomóc, choć sama przy tym cierpisz.
Dobra, będę lecieć. Dzięki, że wysłuchałeś mojego jojczenia.
Założę się, że nawet Donald Landy wsuwa czasem pudełko lodów i wysmarkuje 3 paczki chusteczek.
Jesteś totalnie najsłodszą osobą na świecie. Do zobaczenia, Brandon.
No tak, nasz automat, znajomy nasz ziomuś, ale my tą misję dzisiaj nie będziemy brali. Naszego ziomala. Ekwipunek mam ogarnięty. Popierdalam jak piórko na wietrze, jak widzicie.
Gotowy?
No dobra.
Wiesz, jak się dostać do Hiromiego?
Mam to rozpykane. Ściągnęłam plany budynku. Niekompletne, ale widać na nich penthouse. Najlepiej będzie dostać się tam z poziomu technicznego. Tam jest przejście.
No dobra. A gdzie Majko właśnie w sumie?
Gdzie jest Majko?
Na spotkaniu z Hiromim. Poszła, żeby nie wzbudzać podejrzeń.
Mhm.
Zatrzyma go tam, dopóki nie wejdziemy.
Pamiętam cię, ziomuś, wpuściłeś mi w pierdol. Ale pamiętaj też, że teraz mam mój gadający pistolecik.
No dobra. Ruszamy?
Jasne.
Nie mamy wyjścia. Czekajcie, amunicję sprawdzimy. Z pięści goryla za bardzo nie korzystałem, więc... No, ktoś wciśnie ten pierdolony guzik?
Wy dwoje ruszacie zaraz po nas, prosto do chmur. Kurwa, nareszcie. Uważaj na gangusów, czasem się tu kręcą.
Luzik, kurna, lubimy takie akcje. Ja sobie może zapiszę. Teraz nie mogę, bo w windzie jestem. Czemu Judy do nas dzwoniła?
Uważaj! Muszę się podłączyć do panelu, tam po drugiej stronie. Zajmiesz się
Ale mi się nie chce. Dlaczego tu wiecznie się coś psuje?
Hakujemy pedała. Pyk, pyk, pyk. Uuu. No i teraz nie zdążę. BD 55. Zdążę. Ale jestem zajebisty.
O kurwa!
No i dobra. Chciałem dobrze, a wyszło jak zwykle. Myślałem, że mam ich załatwić po cichu. Ale nie było takiej potrzeby. To w sumie spoko, bo
Co dalej? Wszyscy są już na pozycjach?
nie lubię.
Tom i Roxy powinni już być w chmurach. Na znak Majko zaczynamy. Oni uderzają w ochroniarzy, ale najpierw musisz się dostać do penthouse'u.
Klimatyzacja. Mhm. Nasze ulubione hakowanko.
No dobra, to idę.
<clears throat> Dobrze.
Windę masz po drugiej stronie. Trzymaj się.
Dobrze, dobrze.
Jak tam sytuacja? Weszliśmy do chmur. Kto idzie na piętro? Ja się zajmę parterem. Tom bierze górę.
Jesteśmy gotowi.
Dobra, skipi.
Okej, jestem na dachu.
Zeskocz na balkon. Tylko uważaj, dobra?
Właśnie kurwa jestem. Aha. Później będę, no. Mówiłem, że pracy mam dużo. Nie, nie czekaj. Nie chcę kurwa żadnej kolacji. Wszystko co ugotuję i tak smakuje jak wióry. Też cię kocham.
Znajdź wejście do mieszkania. No spoko. Tylko nie wiem, kurwa, czy zdaję sobie z tego sprawę, ile tu jest goryli. Jak tam lądowanko? No dobra. Ja bym wolał ich trochę może po cichu posprzątać też, nie? Widzę, że jest drabina. Tylko chyba z góry nie dam rady. No w sumie my z góry przyszliśmy.
W końcu jakaś akcja!
Aha.
Wykryto nowy magazynek. Komunikat. Dziękuję.
Ja chcę tam skoczyć. Wow!
Spoko.
Uwielbiam się napierdalać! Sam cię zapierdolę!
Dobra, wszystko zgarniamy oczywiście standardowo. Tysiące twarzy, setki miraży. No zobaczymy, jak tam z tymi laleczkami wyjdzie. Jakie kurwa brak autoryzacji? Są drzwi, ale jakby ich nie było. No dobrze.
Czy to się nigdy nie skończy?
Nowości braindance'owe. No, to znamy. Przeczytaj wiadomość.
Ja też!
Japoński.
Idźcie przed kamery do pomieszczenia ochrony.
A to zaraz. Bo ogólnie tam na dole też jest, tam był brak autoryzacji. Ja się tak zastanawiam, gdzie jest ta autoryzacja. Nie da się, tak? No dobrze. Trudno.
Liczyłam, że narobisz mniej zamieszania po drodze. Całe szczęście, że siedzą w wirtualu, bo już by było po zabawie.
Zawsze lubiłem kobiety, które potrafią docenić czyjeś starania. Ta jest wyjątkowo milutka.
Ja też jej nie lubię. Za bardzo się stara.
Bo jest stara.
Trzeba było odwołać ochroniarzy. Poszłoby łatwiej i szybciej.
Nie mam takich uprawnień. Jeszcze.
Dlaczego tam jest trzech typów? Co ona kombinuje?
To jest nasz cel. Hiromi Sato.
Jeszcze nie masz uprawnień? Widzę, że jesteś bardzo pewna swego.
A co może pójść nie tak? Jesteśmy dokładnie tu, gdzie mieliśmy być.
Kim są dwaj pozostali?
To dla nich jest nasze małe przedstawienie. Hiromi odpowiada przed nimi bezpośrednio i teraz muszą zobaczyć, jak zdycha w kałuży własnych szczen.
Ten wygląda jak trochę Mike Tyson.
Umawialiśmy się na coś innego.
Patrz na moją twarz, widzisz? Przyjrzyj się. Widzisz, jak bardzo mnie to nie zaskoczyło?
Znam Tigersów. Dla nich władza wiąże się z siłą i z bezwzględnością. Tylko to zadziała.
Maiko.
Zaraz ich odłączę z wirtuala. Nie będą zadowoleni, gdy się nagle obudzą. Muszą dostać w zamian równie dobre przedstawienie. Jasne?
Maiko, nasz plan nie zakładał obecności świadków.
Zakładał pokazówkę, tak? Pokaz wymaga publiczności. Ja najlepiej wiem, jak to powinno być przeprowadzone. Po prostu mi zaufaj. Naprawdę dobrze to przemyślałam.
Krótko mówiąc, chcesz zająć miejsce Hiromiego. Nawet jeśli to będzie oznaczało przystąpienie do Tigersów?
A jak inaczej mam obronić wyzwolone chmury przed innymi gangami?
Rób swoje.
Dobra, nie mam innego wyjścia w sumie.
Parker to to nie jest. Co tu się dzieje? Kto to?
To jest żywy dowód na to, że Hiromi Sato jest skończony. Ten najemnik raz już zakłócił spokój gości chmur. Zamordował Oswalda Forresta. A teraz wdarł się tutaj, do prywatnego apartamentu pana Sato. I to nie wszystko. Oto do czego jeszcze doprowadziła nieudolność Hiromiego.
Co do kurwy?
Długo przyglądałam się nieporadnym poczynaniom Hiromiego Sato. Ale teraz chyba oczywistym jest, że jego czas się skończył.
Wi, co ona odpierdala?
Chmury potrzebują zmiany kierownictwa.
I mam rozumieć...
Chwila. Majko, chyba trochę się zagalopowałaś.
Widzę, że nie wszystko macie dogadane.
Musisz ich unieszkodliwić. Przecież o to nam chodziło.
Znudziło mnie to całe gadanie. Załatwimy to prościej.
Teraz to masz przejebane!
Nie jestem twoim workiem treningowym. Żeby to był ostatni taki... Co ty sobie myślałeś? Wiesz, co się teraz stanie?
Co takiego się stanie?
Oni się zemszczą! Właśnie zamieniłeś chmury w tykającą bombę!
Katanka. Katanka będzie fajne. Coś. Dobra. A ten też nie żyje? Chyba tak. Obczajmy sobie najpierw katanę. Ekwipunek, pyk. To jest ta? Łe, kurwa. Naprawdę, wciskają nam jakieś gówno czasami, serio. Aż mi za nich wstyd. Okej.
To już nie jest twoja sprawa. Po prostu odpuść i odejdź.
Może i odejdę, ale najpierw rozsmaruję twój mózg po ścianach.
Ojebana.
Prowokacja. I co teraz, paskudo?
Dobra, Wi, wynoś się stamtąd. Wyjście z apartamentu jest na najniższym poziomie. Tamtędy trafisz do windy.
To idziemy.
Tom i Roxy już są bezpieczni na zewnątrz. Nikt ich nie ścigał.
No, nie poszło tak jak chcieli. Znaczy, w sumie
Zjedź na poziom ulicy. Będę czekała przy stoiskach z żarciem.
Maiko chyba chciała troszeczkę za dużo władzy dla siebie. I tak to się skończyło.
Kurwa mać. Mogłam się tego spodziewać. Pewnie planowała to od początku. Od momentu, kiedy do niej przyszliśmy. Ja pierdolę, ale byłam głupia.
Czy to ma jakieś znaczenie, co ona planowała? Ważne, że osiągnęliśmy cel. Chmury należą teraz do lalek.
Masz rację. O to nam przecież chodziło. I ty to sprawiłeś. Dziękuję. Do zobaczenia, Vi.
Narka, narka.
Do zobaczenia, Judy.
Czyli chmury wyzwolone, tak? Więc nieźle. Myślałem tylko, że tego ekwipunku tam, no w sumie dobra, na czerwono powinno się świecić, no. Nie było jakoś szału. 77 koła. Ona miała nam zapłacić chyba za to. Nie tak z nią rozmawialiśmy? Judy, a pieniądze? No dobra. Kolejna misja zakończona. Myślę, że powodzeniem, bo zdobyliśmy sobie przychylność tym ruchem, że nie pozwoliliśmy Maiko przejąć chmur. Przychylność Judy. Sądzę, że to nie jest koniec misji, jeżeli chodzi o questy, które nam tutaj właśnie musi zlecić Judy. Także może być jeszcze dosyć ciekawie.
No Halko.
No Halko, siemanko. A co tam kręcisz łapami? No. Dobra, jeżeli odcinek wam się podobał, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał. Trzymajcie się, pozdrawiam. Ło, patrzcie chłopa, jaką ma kurtałę. Kurwa, Mikołaj? Ej, gruby, gdzie idziesz? Nara.